Daj mi ten palnik, chcesz mnie spalić? Lepiej zajmij się swoimi lodami. Ja też zajmę się swoimi. Zrobię sobie klasycznego rożka. Polega to na włożeniu kulek lodów do wafelka. Wygląda super. Jeszcze jak! Spójrzcie na to. Największy rożek w moim życiu. Oskar, nawet o tym nie myśl. Nawet go nie dotykaj, bo oberwiesz. A nie mówiłam? Zobaczcie, mój rożek jest jeszcze większy. To jest to. Mogę go teraz zjeść. Jaki dobry. Oddałbym wszystko chociaż za mały kawałek. To jest takie pyszne. O nie, wszystko spada. Nie, pomocy! No, trzeba było mi to dać. Ha, Tina, szkoda, że nie widzisz swojej buzi. Jest cała pokryta lodami, wyglądasz tak głupio. To nie jest śmieszne. <laughs>